Siemanko, z tej strony Jacks, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Star Wars Upadły Zakon, Fallen Order, jak kto woli. I w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować nasz wątek fabularny. Jesteśmy aktualnie w kopalni i będziemy zmierzali w stronę naszego statku, żeby dostać się na planetę Jakku, jeżeli dobrze pamiętam. Możliwe, że źle pamiętam, ale wydaje mi się, że coś w tym rodzaju. Ale zanim dostaniemy się na nasz statek, to mamy parę dróg do zwiedzenia. I właśnie najgorsze jest to, że ja nie wiem, którą drogą mam podążać. Jeśli mam być szczery. Zobaczmy. Jeżeli pójdę tędy, to mam drogę niezbadaną. Jeżeli pójdę tędy, to mam drogę, którą przejść nie mogę. Ale jeżeli pójdę tędy, to trafię w miejsce w ogóle, które jeszcze nie znam. Także myślę, że najbardziej rozsądnie będzie pójść tędy. Bo tutaj nie mam powiedziane, że droga będzie zablokowana, tylko że jest niezbadana. Także to już daje taki malutki, optymistyczny akcencik. No kurde, nie sądziłem, że może mi dać z kopyta od tyłu. Wow.
Teraz!
Pierdekam, jak mnie wywalił typ, no nie. Okej. Jesteśmy tutaj.
Powinienem się wycofać. Brać go! Nie pożałuję! Znalazłem cel! Dostał!
Ła. Ła. Co za wariat.
Cel! Chyba już osłabł. Cel jest osłabiony. Dobrze walczyłeś.
Nie mogłem bloku wcisnąć, what the hell. Może ja zły guzik wciskam? Nie wiem, no ale autentycznie klikałem. Kurde, nie wiem, to chyba... Nie wiem, już musiałbym sprawdzić. Kurde, guziczki mi się mylą. Unlucky. Przypał, no ale co można zrobić w takiej sytuacji, no. Czasami się guziczki mylą. Niestety jest, ale zobaczmy. Nie, no to jest blok, no to kurde. No ja nie wierzę. Dobra, tego typa od razu olewamy. Ten koleżka już drażni powoli.
Nie no.
Rzuć mi go. Dzięki.
Intruz na dole! Damy radę! Niech ktoś go załatwi! Jesteś za szybki!
To po co chcesz się ze mną bić, skoro jestem dla ciebie za szybki, chłopie? O kurde. Nie mogę...
BD-1!
Jakie to jest powolone, no nie?
Ej, BD-1! Już mi lepiej.
No to aby ci było lepiej na dość dłużej. Bo kurde, czeka cię ważny pojedynek teraz.
Szybki jest! Cofam się!
Dobra, przywrócono zdrowie i moc. Super.
Za nim, szybko!
Wow.
Zajmiecie się tym? Atakuję! Nie będę odwalać całej roboty! Zostałem trafiony! Niech ktoś go trafi! Pokonać go!
Nie no, ja pierdykam.
Cel wyeliminowany. Zgłośmy to.
<clears throat> Cholera jasna, no nie da się, jak jest we dwóch. Najtrudniejsze to, że oni cały czas blokują i atakują jednocześnie we dwóch, no nie? I to jest... To jest największy przypał z tym wszystkim. I tak, nie mam pojęcia za bardzo, jak to mogę zrobić, szczerze mówiąc. Mogę ominąć te dwa kozły na początku. Po prostu je zlać, no nie, totalnie. I polecić centralnie od razu do nich, do tych dwóch. I tam się z nimi pojedynkować, bo widzę, że to nie będzie proste.
Zniszczę cię doszczętnie. Atakujcie go! Zabiłeś. Zabiłeś wszystkich!
Nie zabiłem wszystkich.
To jakaś sztuczka?
Zostawiłem ciebie chociażby. No i dobra, mamy full HP. Taki speedrun trochę, ale no kurde konieczny. Uważam.
Atakować wroga! Nacierać! Jest w ruchu. Brać go!
Blok na nich nie działa.
Zwyciężymy bez problemu.
O ja pierdzielę.
Ubiję go! Ten smarkacz się nas boi! Nie zostało ci już wiele czasu.
Szybko!
Ja nie wierzę.
Wytrwam. Unikaj mnie ile chcesz.
No właśnie, kurde, chciałbym, chłopie.
Pomóż mi!
Zablokuję każdy cios. Nigdy nie uciekniesz. Nie możesz uciekać w nieskończoność. Czas to dokończyć. Nie uciekniesz. Pokonam cię. Nie wymkniesz mi się. Opór jest niewskazany.
Nie no, to jakieś żarty są.
Cofnij się!
No w końcu, Boże święty.
Sir, zabiłem szturmowca w czerwono-czarnym pancerzu. Takiego jak na pracę.
Szturmowiec czystki. Ich jedynym celem jest polowanie na Jedi.
Nadciągają inkwizytorzy?
Możliwe, choć jesteśmy daleko od Braki. Może stwierdzili, że wystarczą szturmowcy. Albo celowo grają na czas. Zachowaj czujność.
A, no dobrze.
No by to się opłaciło, no nie, bo kurde.
To coś, co może się nam przydać?
To nie było proste.
Jest miejsce do medytacji. Aha, dobra, ja pierdykam, czyli cały czas byłem w miejscu tak naprawdę, do którego nie musiałem pójść. Mam jeden punkt w drzewku umiejętności. To ja teraz bym to rozdał do mocy. Tak jak to miałem zrobić ostatnim razem, ale nie wyszło. I tak, ja bym się teraz rozejrzał po mapie. Ponieważ tak, jeżeli pójdę tą windą na górę, no to znajdę się w miejscu, w którym nie mogę przejść. Jeżeli pójdę tą windą, no to pójdę nie wiadomo gdzie, na dobrą sprawę. Także no ja bym poszedł tą windą, która nie wiem gdzie prowadzi. O kurde. Wariat mały. Nie no, zablokował mnie gnój mały. Giń tam. Kurde, mały paszkwilu. Za bardzo się śpieszę. Ale no muszę się śpieszyć, bo inaczej kurde zginę na tym. Tak blisko. Nie, no nie wytrzymam. Okej. To jest chyba jeden z najtrudniejszych momentów w ogóle w całej mojej grze, bez kitu. <laughs> Wiem, że to głupie, ale... No kurde, ta turbina... O Boże. Naprawdę na czymś takim się wykładam. No w końcu.
Dobra, dorwijmy go! W końcu cię trafię! Nie odpuszczę ci! Nie dam ci zwyciężyć, zdrajco!
Dobra, jest ta winda, o której mówiłem. No i zobaczmy, gdzie mnie to zaprowadzi. Szczerze, mam nadzieję, że mnie zaprowadzi gdzieś do tego mojego statku, bo kurde... Jak nie, to... No nie wiem, to nie mam pojęcia, jak wrócić. No i co, gdzie ja jestem? Jestem w jakimś nieznanym miejscu. Kurde, nie jestem pewien, czy tamtą windą bym nie dotarł.
BD-1.
Mam miejsce do medytacji. Także no super, tylko... Ja muszę się dostać na statek i nie bardzo wiem, jak mam wrócić na statek bez kitu.
Przysypały go skały.
No gościu pewnie nie miał łatwo.
Tunele zrobiły się niestabilne przez tamte wykopaliska.
A, zjeżdżalnia. Dobra, jazda. Czekajcie, bo jeszcze... Czy jestem w tym samym miejscu? Tak, jestem w tym samym miejscu. I teraz jestem przy tej windzie chyba, przy której powinienem być, tak mi się wydaje. Tak, muszę wejść do tej windy prawdopodobnie.
Tir, jestem pod wykopaliskami. Dotarli dalej niż myśleliśmy.
Teraz się tym nie martwię.
Dokładnie.
Imperium zidentyfikowało cię jako Jedi z Braki. Cały czas szukają modliszki.
Może ją przemieśćmy.
Uruchomienie silnika to za duże ryzyko. Wyładowanie energii od razu zwróciłoby na nas uwagę.
Wrócę jak najszybciej.
Bez kitu, jak ja mam takie problemy z podstawowymi potworkami, no nie? To jak ja będę miał pierdziel, jak dostanę walkę z jakimś większym bossem? No nie, to ja nawet nie mam pytań.
Kolejne miejsce do medytacji. Nie mamy punktów umiejętności żadnych do rozdania, także sobie od razu to skipniemy. I tak, tutaj jest brama, która jest prawdopodobnie zamknięta. Albo i nie, okej, czyli to jest pewnie nasza droga ucieczki. To chyba nas prowadzi w to miejsce, w którym byłem wcześniej. Także ja bym po prostu leciał do statku. Okej, superancko.
Kal, ostrzeliwuje nas maszyna krocząca, nasza broń nie działa.
To on? Niech ruszy tutaj swój tył.
Co, serio? Mam się
Już idę! Trzymajcie się!
Powie mi ktoś, jak mam z tym wygrać? Ła. No kurde, jak mi HP spadło. Ła. No nie, już miałem odskoczyć. <laughs> Najsik, łatwo. A. I nie wstawaj.
Dobra robota, młody.
Ulala.
Niezły z ciebie zawodnik. <laughs> Powiedz, że ta wizyta miała jakiś sens.
Znalazłem grobowiec mędrca Zeffo. Na pewno używali mocy.
Tajemnicza, zaginiona wielka cywilizacja władających mocą. Nic dziwnego, że Cordova dostał takiej obsesji. Masz coś jeszcze?
Przed zniknięciem Zeffo udali się na planetę Kashyyyk.
O.
Cordova znał się z Łukim Tarfulem. Może go znajdziemy.
Kashyyyk, właśnie, a nie...
Kashyyyk, wiesz, tam jest naprawdę źle.
Na początku odcinka powiedziałem chyba inną nazwę.
Imperium mocno przycisnęło biednych Wookiee.
To szykujmy się do walki.
Widzę, że pasuje ci to życie. Po akcji z maszyną kroczącą jesteś pewniejszy. No, jak tam? Trzymasz się?
Znaczy z mocą?
Tak jest, z mocą. Mówiłeś, że czasem przytłacza.
Jak widać, jeszcze żyję. Nie chcę o tym gadać.
No cóż, rozumiem. I to doskonale.
Czemu przestałaś używać mocy?
Gdy ruszyła czystka i gdy klony zaczęły zabijać, ukryłam się z padawanką i kilkoma adeptami, ale to nic nie dało. Patrol imperialny już prawie odkrył naszą kryjówkę, więc chciałam odciągnąć go od mojej padawanki, Trili. Została tam z najmłodszymi, a mnie złapali. No i torturowali. Chcieli wiedzieć wszystko o innych i ilu zostało, ale najwięcej chcieli wiedzieć o Cordowie. Gdzie go szukać?
Ale uciekłaś.
Tak, podczas buntu w więzieniu. Była okazja, więc ją wykorzystałam. Prawie mnie złamali.
Ciekawe, dlaczego Cordowę najbardziej szukali.
I nie jestem już taka jak kiedyś, Kal.
Ta padawanka. Przeżyła to?
Nie. Dlatego nie możemy zawieść. Pozwolić, by poświęcenie naszych najbliższych poszło na nic.
Dobra, musimy się teraz udać na Kashyyyk, dobrze, pamiętam.
Wybierz coś oprócz Datomiry. Nie znoszę jej.
Ja też nie, kurde. Żeś mi powiedzieliście mi, żebym, kurde, sobie wybrał planetę, którą chcę. Wybrałem Datomirę i żeście mnie oszukali, bo nie mogłem dalej przejść, bo nie miałem double jumpa. Kurde. I zostawili mnie na pastwę losu. Dobra, jazda, lecimy tam na Kashyyyk.
Kashyyyk, ojczyzna Łukich.
Ho! To kozak.
Znamy się. Przyleciałam na Bogano w poszukiwaniu byłego mistrza, Ino Cordovy. Ciebie też miło widzieć. Chyba spędziliście razem mnóstwo czasu na tej planecie. Pewnie odszedł tuż po twojej aktywacji. Pamiętasz ostatnią rzecz, jaką powiedział ci Cordova?
Powodzenia, Jedi. Niech moc będzie z tobą.
Tylko nagranie dla Kala. Nic więcej?
Pora lądować, chodź tu.
Wow, powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Już ma cztery ręce, to po co mu piąte?
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
Kurde, szkoda. Bardzo ładna planeta. Jeszcze tym bardziej, że ja osobiście uwielbiam Łuki, także...
A, mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci! Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
No, coś w tym jest.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Gris stalowe nerwy da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, Billy?
Na jakim cudem żyjemy? Taki skok. O kurde.
Jesteś gotowy? A!
Okej, wiecie co? Bardzo chętnie bym zaczął ten sabotaż, ale myślę, że zrobimy to dopiero w kolejnym odcinku, ponieważ ten materiał już dość długo trwa, a myślę, że nie fajnie byłoby to zakończyć w połowie. Także zostawię po prostu całość na kolejny odcinek, żeby mieć taką fajną całość w jednym materiale. Także tak, dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Było sporo walki w sumie, sporo łażenia, ale czasami też trzeba połazić, żeby dotrzeć do celu, no nie? Także tak to wygląda. Dzięki raz jeszcze za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Cześć, cześć!